Dzień dobry Państwu. Yy, środa przed długim weekendem. Samochody wszyscy będziemy jeździć. Proszę Państwa, niestety mam, yy, mam złą wiadomość, ale mam też radę. Yy, paliwo do samochodów. Pamiętacie, jak nagrałem film, że obniżka V A T na, V A T u na paliwo dla przedsiębiorców może nie mieć żadnego wpływu, dlatego że przedsiębiorca sobie z firmy transportowej na przykład cały V A T odlicza. No i teraz jest zupełnie inna sytuacja, bo obniżka V A T u na paliwo do samochodów yy, miała być do trzydziestego czerwca i pewnie tak będzie. W związku z tym, jeżeli proszę Państwa, muszę machać rękami, jeżeli proszę Państwa, dzisiaj paliwo kosztuje osiem złotych, to po podwyżce V A T u z osiem procent na dwadzieścia trzy procent będzie kosztowało dziewięć złotych jedenaście groszy. Więc co macie zrobić? Jeżeli jeździcie sobie teraz na weekendy, bawicie się i w ogóle jest wszystko dobrze, macie prywatne samochody, sobie nimi jeździcie, to jak wrócicie z weekendu przedłużonego, to zatankujcie samochód do pełna, bo wtedy będzie jeszcze po osiem, a za tydzień później będzie już po dziewięć jedenaście. Ok? A tymczasem miłej zabawy, miłego weekendu i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!